Miałem ogromną przyjemność testować dwa skutery, V X R-a i starego już można powiedzieć, a ciągle bardzo jarego F Z R-a. E, jeden z turbiną, jak niektórzy mówią, tak naprawdę to jest kompresor. E, drugi wolny silnik, wolno ssący. E, zacząłem od tego rzekomo wolniejszego. Każdy by pomyślał, że on jest taki wolny, no bo tamten ma dwieście trzydzieści koni czy dwieście dwadzieścia pięć, ten tylko sto osiemdziesiąt. Myślę, że w tym skuterze po pierwsze pojawiła się naprawdę już zacna moc, bo sto osiemdziesiąt koni daje przyjemność w każdej chwili. Każde naciśnięcie tej wspaniałej manetki daje frajdę, ale z drugiej strony myślę, że on naprawdę świetnie skręca. I do wygłupów, do przewiezienia rodziny, bo co ciekawe, mniejszy od F Z R-a, ale można na niego wsadzić trzy osoby. Także myślę, że te, to, ten skuter będzie, e, bardzo modny, będzie się świetnie sprzedawał. Ten skuter naprawdę sprawia ogromną przyjemność, ogromną frajdę. F Z R, mój ulubiony. E, niestety jestem zwolennikiem brutalnej mocy, tego, że jest więcej, jeszcze więcej. Do tego jest w nim odrobinę Bentleya, bo płynie po fali przepięknie, jest jednak dużo cichszy, e, powoduje taką ogromną przyjemność z jazdy, a zarazem jest, e, czym nacisnąć. Myślę, że, e, generalna różnica między tymi skuterami to jednak ten kompresor, który powoduje, że ta moc jest w każdej chwili, e, i ona jest taka, nawet chwilami zrywa. Jak gdyby cały czas mam wrażenie, że w tym muszę kontrolować, że ja jestem taką trochę kontrolą trakcji, czyli w momencie, kiedy śruba zaczyna lekko zrywać strugę, to popuszczam gazu. Ten jest sporo prostszy. Trzymasz gaz i on po prostu jedzie. Czyli kto wie, czy już te ilości koni, które w tych skuterach coraz bardziej się zwiększa, zwiększa, już przez, zaczynają powoli przeszkadzać. Także wcale nie trzeba poszukiwać jakichś ogromnych mocy. Tak naprawdę chciałbym, żeby ten skuter płynął, nie psuł się, żebym miał frajdę z tego, że każdego razu naciskam ten guziczek i on zapala. I, i myślę, że to jest najważniejsze w skuterach, a zarazem dna, które w tych, e, skuterach w tej chwili są zmienione, są doskonałe. Na dużej fali, przy zwrocie, przy skręcie. E, wystarczy zobaczyć, że redany w tych skuterach są coraz mniejsze. Mówi to o konstrukcji dna, jak ona jest świetna, jak ona jest według mnie już prawie doskonała.
Ja myślę, że to jest fantastyczne, że wszystkie skutery wodne Yamahy bardzo wysoko zawiesiły poprzeczkę w tej chwili. Fan i przyjemność no, jest, jest niewyobrażalny. Dlatego ja jestem święcie przekonany, że te skutery będą ciągle wyznaczały pewien kierunek, pewien styl, a dla mnie y, ogromną przyjemność.